Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na film Zamienniki drogich perfum. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Oczywiście proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Na początku filmu chciałabym pozdrowić moich widzów, czyli Kaję, Kamila, Justynę, Beatę, Agnieszkę Rolenc, Edytę, Gosię czterdzieści dwa, Ninę Orzech, Gabryśka dziewięćdziesiąt trzy, Kasia B B, Alwi B, Nata Ruda, Gabriela tysiąc osiemset dwadzieścia jeden, Junemon i Serce Gwiazdy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i jeśli chcecie być pozdrowieni w odcinku, to piszcie w komentarzu, oczywiście zawsze Was pozdrowię. I też jeśli kogoś zapomniałam, czy kogoś pominęłam, to przepraszam i w kolejnych odcinkach Was na pewno pozdrowię. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. I dzisiejszym tematem dzisiejszego filmu są zamienniki drogich perfum, jak na przykład My Way, Giorgio Armani czy Black Opium. I tutaj mam na stole te zamienniki, czyli La Rive tutaj są też, jeśli chodzi, i też Laser. Więc Wam wszystko pokażę i też powiem Wam nuty zapachowe. I też w międzyczasie, jak będę omawiała dane perfumy, to też Wam tutaj w zdjęcie wstawię tego oryginalnego zapachu. Tak, pierwszym zapachem to jest zamiennik Giorgio Armani My Way. To jest tak wygląda pudełko. Też w pudełkę spakowałam te perfumy, bo tak na co dzień są tam dalej, w tej szafce. I tak jak wiecie, tak jak kiedyś, nie wiem czy mówiłam, czy nie, ale uwielbiam perfumy. Jestem kolekcjonerką perfum i uwielbiam nagrywać filmy o perfumach. I tak wygląda buteleczka. To jest firma La Rive. Moja ulubiona firma, jeśli chodzi o, o perfumy, bo są naprawdę trwałe i ładnie pachną. Truf, taka buteleczka. To jest moje drugie, trzecie opakowanie. Bardzo ładnie pachnie, uwielbiam ten zapach. Jest przecudny dla mnie. I teraz zaraz Wam powiem, jakie tu są nuty zapachowe, ile teraz aktualnie kosztują. La Rive kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Na promocji pewnie taniej znajdziecie. Te są, wiem, że chyba z La Rive są na promocji perfum. Oczywiście też Wam w międzyczasie też powiem. I tak, tutaj nuty zapachowe to jest tak, rodzina zapachowa kwiatowa, czyli to są kwiatowe, kwiatowy zapach. Nuty, nuty głowy to jest kwiat pomarańczy, bergamotka, serc, y, nuty serca tuberoza indyjski, jaśmin.
A nuty bazy wanilia, białe pismo, drzewo zdrowe drzewo, więc tak właśnie takie nuty zapachowe, czyli kwiatowe. Powiem Wam tak, lubię kwiatowe i też lubię takie cytrusowe, też i świeże zapachy, co mi się oczywiście spodoba. To jest piękny zapach. Oczywiście polecam Wam ten zapach, bo naprawdę jest przepiękny. I to jest zamiennik właśnie Giorgio Armani My Way. Chciałam pokazać właśnie opakowanie. To, to jest pierwszy zamiennik. Drugi zamiennik to jest y, zamiennik, takie właśnie laliwe, to jest zamiennik y, perfumu Utopia Calvin Klein. Oczywiście Wam to też zdjęcie Wam, jak się te perfumy nazywają, bo dokładnie nie wiem, ale to jest zamiennik właśnie tych perfum. I tutaj zamiennik właśnie tych perfum jest też bardzo ładny zapach, tak buteleczka wygląda, tak opakowanie. I też jest sto mililitrów. Też piękny zapach. I zaraz Wam powiem, jaki to jest dokładnie zapach. I regularna cena to dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Na promocji pewnie taniej będziecie mogli go znaleźć. To jest rodzina zapachowa orientalno-kwiatowa, czyli też yy, zapachy, które też bardzo lubię. I tutaj mam nuty zapachowe granat, nuty zielone, brzoskwinia, marakuja, malina. I kolejny tutaj jest nuty serca, lotos, orchidea, magnolia. I tutaj też nuty bazy, fiołek, fiołek bursztyn, pismo, mahoń, paczula i wanilia. Czyli takie nuty zapachowe tego właśnie zamiennika, tego drogiego perfum. <clears throat> Myślę, że są podobne. Kolejny tutaj zamiennik to jest Lalive i, i to jest Madame Isabelle. I to jest Coco Chanel. Coco Chanel zapach. Też Wam wyświetli się ten oryginalny zapach. Już Wam mówię, kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć w Rossmannie, na promocji taniej możecie spotkać. I flakonik jest podobny nawet do tego oryginalnego zapachu. Tak właśnie wygląda i zaraz Wam powiem, jaka to jest nuta zapachowa. Jeśli nie zdążę dzisiaj nagrać, to drugą część nagram. I też pewnie niedługo też znów nagram te o tych perfumach. I to jest taki zapach, zaraz Wam powiem to jaki jest. To jest orientalny zapach. Czyli bergamotka, pomarańcza, mandarynka, kwiat pomarańczy, serce, nuty serca, róża, jaśmin, mi, mimoza, fasolka tonka, paczula, pan wanilia, wetyweria, białe piżmo. I to są właśnie nuty zapachowe tego, tych zapachów. I też bardzo ładny, też mi się on podoba. Taki orientalny, fajny zapach. To jest też sto mililitrów. I kolejny zamiennik to jest zamiennik perfum Million.
Takie opakowanie wygląda, to jest sto mililitrów. I to jest tak opakowanie. I teraz Wam powiem nuty zapachowe. To jest tak, jeśli chodzi o cenę tego zapachu, w Rossmannie możecie dorwać za dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a na promocji pewnie taniej. Tak właśnie wygląda. Ja już miałam ten zapach i bardzo on mi się też bardzo podobał. I taki, też buteleczka taka bardzo ładna jest. I też zapach jest prześliczny. I teraz Wam powiem, jakie tutaj są nuty zapachowe. Nuty głowy to jest tak. Cytryna, kwiat neroli, kwiat neroli i malina. Nuty serca to jest jaśmin, kwiat pomarańczy, gardenia i nuty bazy ambra, paczula, biały miód. Więc bardzo ładny zapach i też miód czuć w tym zapachu. I te zapachy, co Wam teraz pokazuję, są, są trwałe. Mówiłam, i to jest też zapach rodziny owocowej, kwiatowej. Czyli owocowy i kwiatowy, czyli takie połączenie. I takie połączenie też robię w zapachach. Tak jak mówiłam, podobnie jak te inne zapachy kosztują. Kolejny zamiennik jest La Riva. Tak właśnie to a to było. Ten zapach to był dziewięćdziesiąt mililitrów i ten zapach dziewięćdziesiąt mililitrów. Cena jak teraz kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, ale możecie na, dorwać na promocji. Opakowanie wygląda tak, a buteleczka wygląda tak. I to jest moje chyba drugie czy trzecie opakowanie wody właśnie perfumowanej. Bardzo lubię to, te perfumy. Uwielbiam ten zapach. Tak jak mówię, to jest moje drugie czy trzecie opakowanie. To jest zamiennik Libre. Nuty zapachowe. Mandarynka, lewenda, czarna porzeczka i nuty serca, jaśmin, lewenda, kwiat pomarańczy, nuty bazy wanilia, cedr, ambra, piżmo. Więc to są nuty zapachowe. Z nuty głowy ostatnie to nie przeczytam, bo skaleczę właśnie co tutaj piszę i to chyba takie kwiatowe, owocowe, coś takiego, jeśli chodzi o styl tego zapachu. I zamiennik perfum Opium. To jest La Rive. Ja wam pokażę właśnie, to jest mililitrów dziewięćdziesiąt i pokażę Wam tutaj, buteleczka wygląda tak. Ja już miałam w małej pojemności i też bardzo mi się podobał ten zapach. Ale ładnie pachnie. Teraz Wam powiem nuty zapachowe tego zapachu i kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a na promocji pewnie mniej. Nuty głowy: różowy pieprz, kwiat pomarańczy, gruszka, nuta serca, kawa jaśmin, nuta bazy, wanilia, paczula, cedr. I bardzo mi się ten zapach podoba i to jest taki kwiatowo, coś owocowy, może troszeczkę orientalny, coś takiego.
Zamiennik ostatni już, bo niestety się pojawi, bo nie zdążyłam właśnie nagrać wszystkiego, bo też omawiałam wam te perfumy. Nie wiem, ile to wyjdzie te, tego minut w tego filmiku, ale mam nadzieję, że wam się film spodobał i będziecie chcieli więcej takich filmów. Oczywiście dziękuję wam za oglądanie i do następnego filmu. Pa! Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!